Uwielbiasz czekoladę? Lindt tworzy najlepsze czekolady dla Ciebie. Excellence. Gorzka z siedemdziesięciu, osiemdziesięciu pięciu i dziewięćdziesięciu dziewięciu procent kakao. Lindt Excellence. Odkryj w sobie czekoladową pasję.
Hmm, przełykasz ślinkę i ostry ból gardła zamienia przyjemność w torturę.
Nowy Mukoangin. To tabletka do ssania, która trafia bezpośrednio w miejsce zapalenia gardła, łagodząc ból szybko i na długo.
Weź Mukoangin i wróć do tego, co przyjemne.
Mukoangin. Na ból gardła. Natychmiast. Na długo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Masz kupon Faktomanii, skreślasz codziennie liczby i możesz wygrać tysiące złotych. Milion czeka na tych, których ogarnie Faktomania.
Kupon jutro w Fakcie.
We wszechświecie czas jest bez znaczenia, ale tu, na Ziemi, liczy się każda chwila. To dlatego H P oddaje do Twojej dyspozycji nowego notebooka. H P Compaq N X sześć jeden jeden zero to prawdziwie mobilny komputer z dodatkowym akumulatorem, którego pojemność pozwala na ponad dziewięć godzin mobilnej pracy. Masz dwa razy więcej czasu na twórczą wolność. Skorzystaj z niej. H P Compaq N X sześć jeden jeden zero z technologią mobilną Intel Centrino. Teraz kupując notebooka Hewlett Packard dostaniesz kartę Blue Connect tylko za jeden złoty. Era, możesz więcej.
Krwawienie dziąseł i stan zapalny to objawy poważnego schorzenia. Parodontozy. Poważny problem wymaga decyzji. Odpowiedzią jest Lacalut Active. Pasta Lacalut Active zawiera chlorheksydynę likwidującą osad i redukującą stan zapalny oraz mleczan glinu i bisabolol powstrzymujące krwawienie. Lacalut Active. Bezboleśnie i trwale zlikwiduje Twój problem. Lacalut Active. Zdrowe dziąsła i zęby. Dostępny we wszystkich aptekach.
Wiesz, taką mam dzisiaj nostalgię, taką mam tęsknotę. Ja nie mogę dzisiaj opowiadać klientom o miksie, o Nokii sześćdziesiąt trzydzieści na kartę za złotówkę.
A o S M S-ie za jeden grosz?
No też nie.
Czemu?
No wiesz, tak nawet kot dzisiaj tak spojrzał na mnie tak...
Jak?
No nie wiem, tak jakoś... tak od miski.
Teraz w Miksie jeden grosz za S M S, a nowa Nokia sześćdziesiąt trzydzieści za złotówkę. Wychodzi na plus.